Diana, ja tutaj sobie coś przygotowałem na dzisiejsze spotkanie z tobą.
Kolejna niespodzianka. Myślałam, że jakieś jajeczko, pisanka.
Tak, nie. Nie, nie, absolutnie. To jest taki właśnie kawałek artykułu z jednej z gazet z dni poprzednich. 5 powodów, dla których facet nie powinien sprzątać. Co ty o tym sądzisz? Nie powinien uczestniczyć mężczyzna w przedświątecznych porządkach, bo jego to stresuje, może przeżyć traumę, najgroźniejsze jest mycie okien, zaburzenia błędnika, o stratach, jakie spowoduje w budżecie sprzątający mężczyzna, wytłumaczenie mężowi, jak ma sprzątać, potrwa wieczność, podczas sprzątania panom grożą kontuzje i tak dalej, i tak dalej.
Nie dam się sprowokować. Nie dam się sprowokować. Rozumiem, Sławku, że swojej żonie również prezentowałeś tę listę.
No niestety przez cały czas jestem w pracy, więc jakieś usprawiedliwienie.
<laughs> Z jakim skutkiem? Masz usprawiedliwienie. No tak.
Nie, nie, ja chciałem się po prostu dowiedzieć, jak święta spędzają gwiazdy znane z mediów. To dlatego tak cię zagadałem.
Leżąc na puchowej pierzynie, przykryte złotą kapą i spożywając ambrozję z wysadzanych diamentami kielichów.
No cóż, no tak, ale to my nie znamy tego z autopsji, tylko znamy z opowieści innych ludzi. I o tym między innymi dzisiaj w poranku.